Cześć, siemano i dzień dobry, tu Wysoki Niski, wasz fotograf. Jestem dzisiaj w parku Skaryszewskim z Zają. I postanowiliśmy dzisiaj fotografować obcych ludzi, ale będziemy fotografować sami siebie.
<laughs> Zobacz tutaj, na rękaw swój.
A, Jezu! Ale mnie przestraszyłeś, myślałem, że to jest wielki pająk.
<laughs> To pójdzie do odcinka? <laughs> To musi iść do odcinka.
No pójdzie. Chwila grozy już za nami, więc mówię, o co chodzi. Postanowiliśmy rozwinąć koncept fotografowania obcych ludzi na ulicy i teraz robić nie tak, że ich napadamy, jak oni sobie chodzą, tylko przygotować wielgachne studio fotograficzne gdzieś w plenerze i zapraszać ich do środka. Ale z racji tego, że jest już dość późno i jest niedziela, to właściwie nikogo już w parku nie ma, w związku z tym ja zrobię zdjęcie Zai, a on zrobi zdjęcie mi. No a żeby się nasz super setup nie zmarnował... Właśnie spadł mi mikrofon. Żeby nie zmarnował się nasz super setup, no to zrobimy i tak z tego odcinek, żeby wam to pokazać. Więc, Zajo, prowadź. W ogóle zobaczymy, to jest mroczne, to będzie zdjęcie w tęczowej krainie. Na tęczową krainę składa się ten mostek i pod którym na kolorowo, ślicznie oświetlamy dwoma lampkami, które tu leżą na glebie. One mają założone kolorowe filterki i będą sobie świeciły na ten oto mostek. I teraz jak pójdziemy dalej tunelem, Zaja, idź tam przodem.
Czekaj, ja muszę się przedostać.
Świećce pod nogi, to będziecie widać wtedy.
No spoko, ja widzę no, tutaj, też żebyś widział.
Dobra. I idziemy wam pokazać, gdzie stoi dalej następna lampa. To idź pokaż następną lampę. Ona jest tam na górze ukryta. O.
Widać ją?
Dobra, no widać. Znaczy jak świecisz, to już nie ma to sensu, że tam świecisz, ale lampa jest właśnie tutaj. I ona świeci nam na tunel.
Znaczy lampę widać.
Weź tam w stronę tunelu teraz pójdź i ja pokażę teraz, jak to wygląda. To jest świeć cały czas po drodze, żeby było widać. O, i to całą tą przestrzeń ta lampa będzie oświetlała. I jak teraz możecie zobaczyć, na ile ona jest daleko. Dzięki temu, że jest dość ciemno, znaczy, że jest bardzo ciemno, to możemy używać wysokich czułości i ta lampa może świecić nam z bardzo daleka. Idź tam dalej, pokażesz jeszcze teraz lampę, która będzie świeciła postać. Nasza postać będzie stała tu, gdzie jest teraz Zaja, tam gdzie jest kamień. I będzie oświetlana tym oto softboxem jako głównym światłem, a tu jest światło LEDowe, które jest światłem dwojakim. Z jednej strony pełni funkcję światła dopełniającego do tego światła błyskowego, a z drugiej strony pełni funkcję też taką, że dzięki temu będziemy mogli sobie spoko ustawiać autofokusa. I co? Używamy różnych trzech aparatów. Zaja używa swojego soniacza.
Do którego ma podpiętą lampę, która steruje nadajnikami Yongnuo wpiętymi tam. Ja mam nadajniki Yongnuo. Jeden z moich aparatów to jest znany Wam z poprzednich odcinków Canon z obiektywem na gumie. Drugi aparat, którym będę robił dzisiaj zdjęcie, to Olympus OMD.
Drugi wielki włochaty pająk.
Kurde, nie rób już mi tego.
<laughs> Nie no, bez jaj. Drugi raz to samo. Przepraszam.
Drugi aparat, którego używam, to Olympus OMD, który teraz też nagrywa tego vlogasa. No i co? Aha, no i to są moje ulubione wyzwalacze lamp błyskowych. Koło stówki kosztują dwie sztuki. To wyzwala oryginalnie Canona, a ja sobie przerobiłem tak, że mam dwie wersje. Ta jest akurat do Canona, a w jednym tutaj zrobiłem taki szachermacher, że Olympusem też można to wyzwalać, ale o tym będzie w oddzielnym odcinku. Zabieramy się zatem do dzieła.
Co tam?
Dzisiaj pierwszym modelem będę ja, fotografuję Zaja i wchodzę sobie tutaj dać kamień. Panie, ja mam pełno rzeczy jakichś w kieszeniach jeszcze.
Na pytanie, czy to wszystko wypali no teraz, w sensie, czy to będzie świeciło.
No dobra, chyba jestem gotowy. Czy wyglądam już dostatecznie pięknie?
Tak. To ja sobie mały i chcę zobaczyć. Co? Nic nie błysnęło, poczekaj.
Błysnęło tu.
Ale tamte nie błysnęły.
Tak?
<clears throat> Może trzeba je wzbudzić.
Wybudzą się zaraz.
O, teraz błysnęło wszystko. Ten kamulec ci przeszkadza bardzo, wiesz?
To ja mogę na przykład na hamulec.
Stań na kamulec, będzie lepiej, bo kamulec ci zasłania stopy.
Tylko teraz nie wiem, czy ta lampa będzie dobrze świeciła we mnie.
No zobaczymy. Stój na kamulec. No teraz masz żarówkę nad głową. Kawałeczek w dół zszedłem po prostu.
Wojownik.
Dasz radę po turecku siąść na tym kamieniu? <laughs> Wiem, że to jest wyzwanie.
A mogę w kwiecie lotosu?
No, możesz siąść tak, żeby... Ale jak dasz radę w kwiecie lotosu... To jest kwiat lotosu. To jest...
Chyba to jest kurwa kwiat lotosu, nie wiem.
Kwiat lotosu, że to jest wplatasz nogę tutaj i
No chcę... A to nie, no chciałem tak.
No, umówmy się, że to jest taki polski kwiat lotosu.
Magiczny ludek.
To jest... O właśnie, polski kwiat lotosu.
Kwiat rozmarynu. Dobrze siedzę, czy coś inaczej robić?
Dobrze siedzisz, siedź tak.
To skoro już mamy dopracowaną pozycję kwiatu lotosu, co Zaja mówi, że polski lotos, czyli kwiat rozmarynu, to odpalamy jeszcze więcej magii w postaci dymu. Będziemy używać tych oto kuleczek malutkich, dymnych. One czasami działają, czasami nie. W ramach bezpieczeństwa będziemy je umieszczać we słoiku. Te kulki raczej nie podpalają, ale w słoiku mamy pewność, że nic się nie podpali. A jeżeli kulki nie dadzą rady, to użyjemy takiej większej świecy dymnej.
Teraz jest problem, jak się mamy zsynchronizować, żebym ja zajął tą niewygodną pozycję, a jednocześnie był w stanie wrzucić kulki.
To w ogóle widać mnie? A to ciebie widać tam.
Ale chyba się to uda.
Bo ty chcesz dym wsadzić w którym, w sensie, w którym miejscu ma być dym?
Za mną.
<clears throat> A tuż za tobą. A, to masz fajny dym. A kolor dymu jaki jest?
No jakieś mieszane.
To ja sobie strzelę sobie zdjęcie testowe, zanim odpalisz, strzelę sobie jakieś testowe zdjęcie.
Niebieski, żółty. Tak, żebyś już wiedział, czy to jest wszystko w porządku, bo ten dym nie będzie trwał długo.
No widzisz, teraz nie odpaliły się w ogóle te. Tak, tylko właśnie ja muszę twoją głowę, bo ja chcę, żeby twoja głowa ukryta, znaczy twoja głowa ukrywała lampę tamtą, nie?
No.
Więc musisz siedzieć tak. Więc ja muszę strzelić tak, żebym cię złapał po prostu.
Dobra, ja będę jakoś tak. Leci?
Coś tam leci, tak, leci.
Robimy jeszcze alternatywną wersję, bez buta i z centralnym patrzeniem. Przypilnujesz jeszcze, żebym popatrzył centralnie?
Tak.
Kurde, się trochę boję tu na bosaka biegać.
No właśnie, ja nie wiem, czy to jest rozsądne.
Nie jest. Ale nie jesteśmy rozsądni.
Jak się człowiek dla sztuki musi poświęcać? Ten kamień, kamulec jakby na środku był, to byłoby lepiej. Musimy jeszcze zrobić testowe zdjęcia. Patrzymy się na mnie, na kamerę. Patrzcie na kamerę. No, zrobimy to podobnie.
A teraz zmiana, szpak dziobał bociana. Ja robię za jej zdjęcie przy pomocy mojego fikuśnego obiektywu z rozmaitymi wadami. Ekstremalnie trudno jest ustawić teraz ostrość, bo prawie nic nie widzę na matówce. A ten obiektyw w ogóle nie należy do takich, którym ostrość łatwo się ustawia, więc muszę się nad tym nieco napracować.
Nie wyszło ani razu. Nawaliłem całe mnóstwo zdjęć, które większość nie była ostra i okazuje się, że no właśnie, tutaj się pojawiają fajne efekty specjalne. Wcześniej, żeby za mną był taki snop światła, musieliśmy puścić dym. Ten obiektyw jest tak wadliwy, że jak ma jakieś światło z tyłu, to wpuszcza jakieś niesamowite flary i właśnie to się tutaj wydarzyło, jak widzicie teraz na zdjęciu, co jest bardzo fajnym, sympatycznym efektem. Problem tylko taki, że rozwala ostrość. No zrobimy więc najpierw kilka zdjęć w ten sposób, w kilku różnych miejscach, ustawiając różnie te flary. A na koniec spróbujemy jeszcze puścić dym, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gdzie nie stanę i gdzie nie skieruję obiektywu, całkowicie losowe efekty generują się przez tą lampę z tyłu. Raz robi jakieś flary, raz nie, więc trochę eksperymentuję. Na chybił trafił.
Bez punkt.
Zrobię dwie wersje tego zdjęcia. Jedno będzie z tą flarą taką niebieską z góry, drugie bez flary i puszczamy dym. Dym plus ta flara wydaje mi się, że będzie trochę przegięciem, ale nie wiem. Zobaczymy, szkolimy się. Bum! A obie są?
Obie, obie.
No, mam wrażenie, że jedna na pójdzie, ale okej.
Dwie na pewno są.
Faktycznie. Drugie zdjęcie Zai zrobię Olympusem. Wszystko jest podłączone. Najpierw zdjęcie testowe bez dymu, a potem z dymem. Bardzo mocno przedłużyłem czas naświetlania do 1/6. Dzięki temu tutaj jeszcze pojawia się na górze niebo. A teraz czas odpalić dym.
Popatrz do lampy. Mam nadzieję, że podobało Wam się to, co zobaczyliście. Dajcie znaka, które zdjęcie jest Wasze ulubione z tych, które zrobiliśmy. Przypominam, jak one wyglądały. Wyświetlają się teraz.
Dawajcie mu łapki! Dużo łapek! Zapłaci mi za to, żebym powiedział.
Pierwsze zdjęcie. Drugie zdjęcie. Trzecie zdjęcie. Pamiętajcie też o tym, żeby subskrybować kanał Zai i życzę Wam, żebyście robili coraz lepsze zdjęcia. Do zobaczenia, cześć!
I fotografa subskrybujcie.
Cześć, tu Rafał Rutkowski. Subskrybuj fotografa.
Subskrybuj fotografa? O Jezus, dobre. No to subskrybuj fotografa, czemu nie?
Subskrybujcie kanał kolegi. Tak naprawdę w ogóle nie znam tego kanału. Mam nadzieję, że to jest dobry content, <laughs> tak subskrybujcie.